Dzień dobry, Robert Rient z tej strony. Jezioro oraz Ares. Ares, dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj ważny, bardzo ważny temat. Po nocy pełnej pracy, po trudnej i pięknej nocy, o dyscyplinie w praktyce szamańskiej. Szereg warsztatów, szkoleń, wydarzeń, które wydarzają się w Polsce, pewnie i na świecie też, pod nazwą szamanizmu. Obserwuję, jak niewiele ma wspólnego z praktyką szamanizmu, z brakiem rozpoznania, że praktyka szamanizmu związana jest bezpośrednio z relacją z duchem opiekuńczym, z duchą opiekuńczą, a nie z relacją z człowiekiem. I jest ogrom ważnych, potrzebnych, uzdrawiających, leczniczych technik, takich jak dobra psychoterapia, świetne warsztaty taneczne, praca w kręgu, która nie ma nic wspólnego z szamanizmem i nie musi tak nazywać, żeby była skuteczna, a czasami jest tak nazywana. Praktyka szamanizmu oznacza, że nawiązuje się relację z opiekuńczym duchem, że pracuje się w świecie ducha. To nie umniejsza temu, jak ważne i potrzebne są relacje ludzkie, jak bardzo lecznicze i bliskie one są. I również szamanizm związany jest bezpośrednio z codziennością, z umiejętnością tworzenia bliskich, ważnych relacji, ale nie ma praktyki szamanizmu bez pracy z opiekuńczym duchem. I to jest to wezwanie, ponieważ przede mną spotkanie z kilkudziesięcioma osobami, przynajmniej w dwóch plemionach w najbliższym czasie, ale też do wszystkich, którzy, które ze mną pracowali. Jeśli przed tobą jest praca szamańska, nadciąga praca szamańska lub spodziewasz się pracy szamańskiej, albo jeśli masz ważną rzecz i sprawę do załatwienia, zdrowie, może do odzyskania, może chęć, energię życiową, może do pożegnania smutek, może lęk, a może masz się zezłościć, to zaproś dyscyplinę. Już teraz. Jak to zrobić? Sukces w praktyce szamanizmu zależy przede wszystkim albo bardzo mocno od przygotowań. Przygotowania są kluczowe i najczęściej pomijane przez neoszamanki i neoszamanów. Jakoś to będzie, coś się wydarzy, zawsze ktoś coś poczuje. No pewnie, że tak. Jak się człowiek spotka z człowiekiem, a jeszcze w kręgu, jeśli będzie bęben, pieśń, taniec, zawsze coś się wydarzy. Ale gdzie w tym szacunek do ducha? No więc to, co możesz zrobić, Ares, nie zmierzaj pływać, to, co możesz zrobić, to odstaw. Odstaw, odstaw, odstaw nawyk. Odstaw nawyk, który nie jest ci potrzebny. Już dobrze czujesz, jaki to. Może to scrollowanie social mediów, może to e, oglądanie czy patrzenie na coś, prawda? E, albo coś innego. E, coś, co robisz, a nie do końca służy pierwszej umowie, albo z tą pierwszą umową jest związane. Czyli coś, co może jest żywe, albo tylko żywe e, wygląda. Też ciastko teraz, tak? Jedno ciastko i później będziesz spokojny. Proszę bardzo. I proszę już się uspokoić. E, dyscyplina. Dyscyplina jest e, tym, co trzyma cię, gdy wyruszasz w daleką, mocną i ważną podróż. Dyscyplina oznacza, że jesteś wierna, wierny sobie. Dyscyplina oznacza, że w pracy z opiekuńczymi, a nie jakimikolwiek duchami, nie negocjujesz ze śmiercią, nie bawisz się ze śmiercią, nie flirtujesz ze śmiercią, nie e, wymieniasz swojego sukcesu na czyjąś szkodę. I to się odbywa również na bardzo głębokim poziomie twoich myśli. Jak życzysz Aresku, chcesz być, coś powiedzieć chciałeś? Proszę bardzo, teraz jest twój czas. Właśnie. Co życzysz swoim bliskim albo dalszym? Jaką masz myśl? Jaka myśl jest prawdziwa? Bo spotkanie z duchem jest spotkaniem człowieka z duchem, a człowiek to umysł, myśli, ciało i emocje. A zatem przygotowanie oznacza, że zapraszasz dyscyplinę. Ale dyscyplina bez miłości jest dosyć sadystyczna, opresyjna, a więc potrzebujesz taką dyscyplinę, która będzie pełna miłości. A zatem będzie w rozpoznawaniu tego, czym miłość jest, a czym miłość nie jest. Jak to zrobić praktycznie? Daj sobie chwilę czasu, wiatr, może mnie nie słychać przez ten wiatr, a może słychać. E, znajdź coś, co masz do pożegnania i pożegnaj to. Odstaw to naprawdę, zostaw sobie czystą, wolną przestrzeń, swobodną przestrzeń i dotrzymaj wierności sobie. Odzyskaj czas, odzyskaj czas offline, odzyskaj pewnego rodzaju sprawczość i pustą przestrzeń, bo to ci pomoże. Nie ze wszystkim można wyruszyć w podróż szamańską. Jak masz opiekuńczego ducha, to cię nie zabierze po prostu, powstrzyma to. Ale też to nie jest bezpieczne z każdą myślą, doznaniem, intencją. I to kolejna ważna rzecz, twoja intencja. Jaka jest twoja intencja? Ale tak naprawdę, jaka jest twoja intencja? Czego potrzebujesz? Czego potrzebujesz? Intencja jest biletem, intencja jest paliwem, intencja jest tym, co wskazuje drogę. Mówię dosyć zdecydowanym głosem, bo jest we mnie dużo energii, mocy, ale też złości, takiej zdrowej, na te pseudościemy. A uzdrawiająca praktyka szamanizmu potrafi załatwić niezwykłe sprawy. Twoje intencje mogą się spełnić. Może być zdrowie, może być miłość, może pojawić się osoba, na którą czekasz od lat. Możesz mieć obfitość. Ale nie rób tego półśrodkami. Nie nazywaj praktyki szamanizmu, jeśli nie praktykujesz szamanizmu. Jak nie wiesz, co robisz, może robisz coś innego również cennego, ale e, uszanuj relację z opiekuńczą duchom, duchem. Jak nie masz, postaw taką intencję, żeby to się wydarzyło. Także z nad jeziora kończymy w tym miejscu. E, wielkie zaproszenie, zwłaszcza do osób, z którymi się spotkam w najbliższym czasie. Zaproś zdrową dyscyplinę. Zdrowa dyscyplina oznacza, że dotrzymujesz wierności i sobie słowa e, i odstawiasz coś, czego nie potrzebujesz. Potrzebna ci wewnątrz ciebie cicha, pusta przestrzeń, taka jak jezioro. I cisza, gdy żaden pies nie szczeka o ciastko, prawda, Arysku? Ale będziemy wracali za chwilę do domku, jedli te ciastka? Tak? Do zobaczenia.